Jej, nareszcie wolne. Teraz się trochę dychna. Co to sam mamy, co to sam mamy? A ciula jest w tym telewizorze. Posiedza się na TikToku. Nie, ojcie smola, tato już ty nie wie, co mu wymyślić. Tym ludziom to richtig nie ma gańbaty. Mm, ty, on już idzie. Wartko.
Cześć, kochanie, już wróciłem.
A tyś już przyszoł, ja?
A ty znowu sprzątasz?
Ja się za robota chyciła, te i mi tak ten czas zleciał, ani nie wiem kej. Teraz końca sprzątać właśnie.
Widzę, tu jest ładnie posprzątane.